Nie zawsze cuda dokonują się od razu. Czasem Bóg mówi do nas: idź, a w naszym życiu i wewnętrznym, i zewnętrznym nic się nie zmienia. A cud dokonuje się w drodze, dokonuje się po jakimś czasie, dokładnie tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii. Myślę sobie, że wiara tych trędowatych była naprawdę przeogromna, że potrafili ruszyć w drogę pomimo tego, że ich ciało nadal było chore. Ale brakło jednej rzeczy, brakło dziękczynienia. Myślę, że z jednej strony właśnie powinniśmy brać z nich przykład, to znaczy nie ustawać w modlitwie, prosić Pana Boga o to, żeby cuda dokonywały się w naszym życiu. Ale z drugiej strony nie możemy nigdy zapomnieć o tym, że Pan Bóg już nam dał bardzo wiele rzeczy, za które powinniśmy dziękować. Wiara i dziękczynienie powinny iść z sobą w parze.